Strony Laury, dziś będziemy otwierać Milka Secret Box właśnie tej nowej serii, druga część tego. Dobra, no to będziemy zaczynać powolutku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i będziecie mnie oglądać już zawsze. No, może Wam się znudzę, ale nie wiadomo. Przepraszam, że mnie tak długo też nie było na YouTubie, no niestety. No i widzicie, bardzo się boję tego, bo mam nadzieję, że trafię figurkę. Bo zawsze biorę takie z figurkami, bo ja już wiem, jak to i tak. Więc okej, raz, dwa, trzy, ale wy zostawiacie mi łapę. Raz, dwa, trzy. No i coś ty! Poleciał. No właśnie powiem wam, że nie próbowałam jeszcze z tej serii czekoladek. Dobra. No, ale jestem ciekawa, jak one smakują. Tu są chyba takie mniejsze. Mniejsze one są? One są mniejsze, zobaczcie. Dobra, próba. Trochę inne. Bardziej ma słodki smak. No spoko. Nie są też złe, ale nie są też dobre. Wcześniej były lepsze. Bardziej czekoladowe. Więc no będę wrzucać czasami takie krótkie filmy, a czasami będą dwie Milka, a czasami dwie, albo jedna. Nie wiadomo. Więc mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Wiem, krótki, ale bajo.